Siema, siema, z tej strony Szonetti, no i co, dzisiaj kolejny odcineczek z SF-a. Dzisiaj wjeżdżamy na naszego zwiadzika, na EU10, no i co, dzisiaj sobie polecimy tutaj grubo z progresem. Troszeczkę już dzisiaj wbiłem, bo zaczynałem dzisiaj od 201, ale stwierdziłem, że jeszcze trochę przed odcinkiem docisnę. Więc co, łapkę w górę, subiczek, możecie oczywiście wesprzeć mnie z kodem Szonetti na Home SFGame. No i tak jak mówię, dzisiaj sobie pociśniemy. W sobotę nic tak naprawdę na koncie praktycznie oprócz awki nie robiłem, więc tutaj tak naprawdę musimy dzisiaj mocno podociskać. Zaczynałem tak jak mówiłem dzisiaj od 201, także już 13 poziomów progresu zrobiłem. Na 213 się przebrałem. No i co, no i po prostu trzeba się skupić na dalszym progresie. Dobra, mamy wróżka Henryka, 13 piętro. Jak tam gildia w ogóle wygląda, pewnie spytacie. W porządku, tutaj czekam, aż gościu dojdzie. Jest tutaj koleżka, który będzie cisnął potopkę. Dopiero stworzył konto, także pozdrawiam. No Adam Diablo tutaj, tutaj Meister, Furtive, Axuxin, Mafia. No są gracze tak naprawdę, którzy grają sobie eko jak Mafia, ale też są gracze pay to win, jak taki właśnie, kurczę, Adam Diablo, nie? Także gildia generalnie jest wymieszana, ale bardzo spoko gildyjka, tak jak mówię już <laughs> od kilku odcinków. Każdego tutaj serdecznie zapraszam. No i dobra, pewnie spytacie się, czemu odkryłem grzyby. No odkryłem je w sumie tak dla was, żebyście mieli <laughs> raz na jakiś czas tak odkryte, nie? Stwierdziłem, że może wam się ta koncepcja spodoba. Jak się wam spodoba, to sobie będę bardziej je odkrywał częściej, w sensie, nie? Także dobra, zobaczymy, jak się wam to po prostu spodoba i przyjmie. Dobra, tutaj sobie oczywiście te itemki wszystkie wrzucamy do kowala. No i ciśniemy dalej. No tą wieżę trzeba trochę jeszcze poklikać. No i tak naprawdę chciałbym jeszcze w 13 piętrze, kurczę, chociaż dwóch zrobić. W ogóle dzisiaj plan tak na odcinek, myślę 200, 230 był w porządku. No chociaż zobaczymy, jak to wyjdzie, nie? Jednak nie ma co tutaj, kurczę, przewidywać, ale wydaje mi się, że jest to jak najbardziej realne. Dobra, posprzedawajmy sobie te itemki. Bo taki 230 to nie jest w sumie jakoś mega, mega dużo. Tym bardziej, że tutaj już naprawdę chłopaki z topki polecieli. 261, 5, 271, 269. No generalnie postaci już mają naprawdę dokokszone, więc chciałbym tutaj, kurczę, też trochę podgonić, nie? Więc taki 230 byłby ok. Wiadomo, ja nie mam tych pakietów Kowala, więc tak naprawdę, kurczę, ciężko będzie mi coś więcej wbijać, bo oni sobie wszyscy poulepszali itemki razy 10. No ale jest to analogiczna sytuacja do EU6, tam też na początku były te pakiety do kupienia. Ludzie powystrzeliwali. Ja się trzymałem gdzieś z tyłu, no i zobaczcie, że i tak, i tak nadgoniłem w końcu, nie? Także tak naprawdę wszystko jest do zrobienia. Będziemy trochę w plecy, no ale Wydaje mi się, że później jakoś tam na spokojnie to nadrobimy, nie? Dobra, bierzemy sobie tutaj, kopiemy, bo trzeba znaleźć kluczyk. Trzeba znaleźć kluczyk do strefy mroku, więc sobie nakopmy troszeczkę. No fajnie, 3 klucze i żaden ten, którego szukam, nie? Spoko. I uwaga. Dobra, mamy to. No i ciśniemy tak naprawdę, nie? Ciśniemy tutaj na ostro, myślę, cały loszek powinniśmy przeklikać. 216. Maguś tak naprawdę jedyny blok w tym lochu powinien być. No i tutaj już powinno pójść z górki. Dobra, mamy 9 przedmiotów, od razu tak, mag, siła. Dobra, tutaj na zrękę, spoko. Ok, weźmy sobie, dajmy to tu. Inteligencja. Piękny itemek. Od razu sobie tutaj zamieńmy go. Hop. Hop, hop. Dobra, tutaj mamy na zwiadowcę. Ok, no ale to będzie słabsze. Tutaj na wszystkie cechy. Kurczę, coś mi się myszka tutaj, kurczę, ścina. Niedobrze, niedobrze. Plus 17, ale dużo pancerza tracimy. No i tutaj minus 18 i 300 pancerza w górę. Także to sobie posprzedajemy wszystko. Póki co. No i dobra, no i milion golda w staty i ciśniemy dalej tak naprawdę, nie? Także co, 10 na 10, ciśniemy z gościem. I wejdźmy, co tutaj dostaliśmy. Pasek dla wojownika, także sobie go ubierzmy, bo akurat nie mamy. No i szukamy. Kolejny kluczyk, mam nadzieję. Ja się przeładuję może. Ok, no i mamy w sumie na zrękę gemika. Także go sobie wrzućmy. Zawsze to jakiś buścik. Ok, dobra, fajnie. Kolejny kluczyk dosyć szybko, więc nie straciliśmy jakoś dużo grzybów, bo jednak te gemy wolałbym albo na evencie twierdzy kopać, albo chociaż jak już będziemy mieli rysków pełnych, nie? Tutaj jeszcze jeden gem do zmiany, no ale on wejdzie tutaj na spokojnie za beryla, nie? Także spoko. W sensie, no beryla dam w broń, wiadomo, nie? No ale wtedy tamtego podmienię w inny przedmiot i tyle. Dobra, ciśniemy, tutaj szukamy sobie czegoś fajnego. 217,5, więc nie jest źle. No, kolego, kolego. Dobra, spoko. Teraz tak, już troszeczkę podobijaliśmy tak naprawdę sobie, więc teraz wydaje mi się, mógłbym znowu wejść i spróbować tutaj. Nie, nie, nie tu, tylko w 13 piętrze, nie? Tutaj by nam dało od razu kilka poziomów z góry, więc niech sobie tutaj leci enterek. A ja w tym czasie wejdę oczywiście na SF Toolsa i sprawdzę, jak to wygląda. Dobra, EU10 oczywiście. Spoko. Alele 2,86 widzowie, także nie jest źle w sumie, nie? Wydaje mi się, że 2,86 to powinno w miarę szybko paść. Dobra, dawaj, ciśniemy.
Dobra, i 2,86, a kolejny ile mi da? Czekajcie, ja sobie sprawdzę. O, dobra, spoko. No i ten też powinien raczej szybko paść, nie? Już sprawdzam, ile na niego mam procent. To jest 3 na 10, nie? 1,85. <laughs> Mniej niż na maga, ciekawe. Więc tak, no to sobie damy tu, bo to nie jest nam potrzebne. Dobra, tego pana sobie zahaczymy za chwilę w sumie. Wejdźmy sobie dalej w strefę mroku, bo tu widziałem, że jeszcze mamy 11% aż. Więc 11 to jeszcze sporo, nie? Czekajcie, to jest ruiny Gnark, nie? Okej. I teraz siódemeczkę bijemy, czyli tak, ósemkę teraz sprawdzimy, ile mamy na niego 3,5%, dziewiątka, 1,97. Dobra, wiecie co, ja bym sobie to zostawił. 3,5% to nie jest jakoś wybitnie dużo. O, mamy łuczek dla Kunegundy plus 35, dla mnie plus 17. Damy dla Kunegundy oczywiście. To sobie sprzedajemy, no i ciśniemy dalej. Dobra, hop. Myślę, że jeszcze wieczorem się przebiorę. Pewnie sobie założę tego beryla, trochę pocisnę, no i tak naprawdę przebiorę się dalej. Taki ostatni raz. Dzisiaj myślę, teraz mogę sobie wydać tak do 2000 grzybów, żeby mi zostało. Ok, sell. Sell. Bo te 2000 grzybów wtedy bym przeznaczył właśnie na tą przebiórkę. Później. Dobra, nie, plus 47. Ok. Właśnie, będę musiał klaser zrobić, bo ten klaser u mnie kuleje dosyć mocno. No ale myślę, to sobie zrobimy na spokojnie, nie? Dobra, klatuwa. Ok, tutaj itemek plus 10. Dobra, 5 baniek w ogóle już mamy kolejne, więc fajnie. Dawajcie, wjeżdżamy sobie teraz w wieżę. Wieża da nam dużo golda, za którego polecimy sobie w staty. Chciałem właśnie tak mniej więcej na 220 ją zacząć, żeby te epiki nie leciały mi jakieś słabe. Także co, hop, hop. Dobra, to sobie pomału będziemy ubierali te wszystkie nasze postacie, więc fajnie. Tutaj już wojownika, zobaczcie, mamy całego ubranego. Spoko. No i co? No i tutaj sobie sprzedajemy, no i dalej 10 baniek w ogóle już mam, wow, nice. Dobra, tutaj do pierwszego maga chyba dojdziemy i się zablokujemy, czy nie? A nie. Dobra, <laughs> jeszcze mamy tutaj, widzicie, jakiś podjazd. Wjeżdżamy dalej. Plus 2, ale to się nie opłaca. Okej, inteligencja. Zaraz i tak będą lepsze przedmioty, więc jak coś jest, wiecie, tak, że leciutko lepsze, no to nie biorę, nie? Nie chce mi się na plus 20 robić gema za grzyby, nie? Jest to dosyć logiczne, mi się wydaje. 17 w ogóle baniek. Także tutaj sobie od razu wejdziemy i wrzucimy w statystyki.
No, soczyście, soczyście teraz nam tutaj wzrosną. Okej, spoko. No i tutaj wrzucamy kolejne. Tak naprawdę grzybów dużo nie wydałem dzisiaj, a już 20 poziomów progresu mam od początku dnia. Miałem dzisiaj chyba na start 4 koła grzybów, no ale wydaje mi się, że najwięcej to tak naprawdę wydałem na przebiórkę. Tak na same lochy i na inne rzeczy nie wydałem jakoś mega dużo. Też wydaje mi się, że jakbym chciał, to bym troszeczkę mądrzej zagrał, tylko mówię, dzisiaj wróciłem ledwo do domu. Spałem do 15 i stwierdziłem, że nagram tak jak potrafię, że wyklikam tutaj wszystko tak jak potrafię, a że kurczę byłem jeszcze zamulony, to klikałem troszeczkę na odpierdziel, ale i tak nie uważam, żeby to jakoś źle wypadło. Właśnie jak dobiłem ten 212, stwierdziłem, że siadam na kompa i już tak wiecie, podchodzę do tego bardziej profesjonalnie, coś od razu nagram, więc właśnie to się wydarzyło. No i tutaj się zatrzymamy chyba. Spoko, i tak dużo tej wieży padło. Mamy 65 i 79 klasera, także spoko. Dobijmy sobie tutaj wszystko. Tutaj również. Dobra, 220, no i tutaj trzeba docisnąć wszystko tak jak powinno. Dobra, S10 i sprawdzamy. 2,46 mam tak naprawdę na 13 piętro, no ale tutaj mamy 17, więc tutaj sobie po prostu przeklikamy. Tutaj 2,46, więc tutaj też sobie przeklikamy. No i na tym magu się zatrzymamy chyba, co? Na tym magu się zatrzymamy. Póki co, teraz możemy sobie wlecieć tutaj na przykład. No i tutaj mam 8%, także to 8% to już jest naprawdę dosyć fajny wynik. Ok. Tutaj kolejny, hiena cmentarna. No, czy on nam odda? Oddał. No i tutaj kolejny. I tak naprawdę zamkniemy sobie dzięki temu loszek. Fajnie. Przyjemnie, przyjemnie. No dawaj, dawaj kolego. Dobra, spoko. 223,5. Tutaj dla wojownika coś. Ok, ale tego nie chcemy. Tutaj dla nas w sumie. Fajna brońka, ale na wszystkie cechy, więc trudno. No i co, 223,5, tak jak mówię, tutaj możemy sobie jeszcze spróbować coś podobijać. Ale właśnie, mamy pety, możemy z petów sobie dobić teraz poziomix. Oj. Dobra. Dobra. No i tutaj jeszcze sobie wbijemy, myślę. No i mamy 224. No i chyba na tym zakończę. Odbierzemy sobie potem Beryla. No i pociśniemy dalej, ale wydaje mi się, że na ten moment jedyne co mogę wam powiedzieć to dziękuję za oglądanie. No i tak naprawdę widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. To było na tyle. Siemano.